No dobra, to jeszcze jedno zadanie. 32. Jeden z kątów trójkąta jest 3 razy większy od najmniejszego z dwóch pozostałych kątów, które różnią się o 50 stopni. Oblicz kąty tego trójkąta. No to przypuśćmy, że to jest ten trójkąt. No i jak my możemy go policzyć? Przypuśćmy, że na przykład ten będzie najmniejszym kątem w tym trójkącie. To na pewno nie będzie 90 stopni, to jest przypadkowe tylko. Więc przyjmijmy, że ten jest najmniejszy, no i dajmy mu miarę alfa. Na pierwszy rzut oka widać, że ten będzie większy od pozostałych dwóch, więc weźmy go w obroty. No i teraz musimy obliczyć, ile on może mieć przypuszczalnie. Z treści zadania jest takie stwierdzenie, że jeden z kątów trójkąta jest 3 razy większy od mniejszego z dwóch pozostałych. Czyli prawdopodobnie od tego najmniejszego. Jest 3 razy większy. No to jeżeli jest 3 razy większy, to on ma pewnie miarę 3 razy alfa. No i jeszcze ostatni kąt nam został. I też w treści zadania mamy informację, że tych pozostałych dwóch kątów, które różnią się o 50 stopni. No to jeżeli ten ma miarę alfa, no to ten pewnie będzie miał alfa plus 50 stopni. No to teraz, co my jeszcze wiemy o trójkątach? Że miara kątów w trójkącie wynosi 180 stopni. No to jeżeli to wiemy, to czy możemy sobie zapisać jakieś równanie z wykorzystaniem tych wszystkich miar? Ano możemy, bo miara wszystkich kątów ma wyjść 180, czyli musimy zsumować te wszystkie kąty, czyli alfa plus, teraz drugi kąt, alfa plus 50, plus 50 i jeszcze ten trzeci, 3 alfa, czyli plus 3 razy alfa, to jest równe 180.
No to teraz, co nam tu przeszkadza? Przeszkadza nam 50. Czyli przenosimy na drugą stronę. Nie ma tu mnożenia, jest tylko dodawanie, więc przenosimy. Jak przenosimy, zmieniamy znak. Więc przepisujemy alfa plus alfę drugą zostawiamy, czyli plus druga alfa z tego i plus 3 alfa. Takim sposobem zostawiliśmy tylko niewiadome po tej stronie. I od 180 odejmujemy tą 50. Zmieniamy znak, czyli nie dodajemy, tylko odejmujemy 50 stopni. I teraz sumujemy alfa. Tu mamy 3, tu mamy jeszcze jedną, czyli 4 i jeszcze jedną, czyli 5 alfa. 5 alfa jest równe 180 minus 50, zostaje nam 130 stopni. I tu możemy użyć kalkulatora, bo teraz musimy, żeby obliczyć samą alfę, musimy po prostu 130 podzielić na 5. Czyli policzymy sobie 130 dzielimy na 5, to jest 26. 26 stopni. No i pierwszy kąt mamy policzony. No to zajmiemy się teraz drugim kątem, czyli alfa plus 50. Alfa plus 50 to jest 26 stopni plus 50 i to jest 76 stopni. 76 stopni. Miara kąta drugiego policzona i zostaje nam trzeci kąt, czyli 3 razy alfa. To jest równe 3 razy 26 stopni. To jest równe 3 razy 6, 18 i 3 razy 2 to jest 6, 60, 78. I mamy policzone wszystkie trzy miary kąta. Jeżeli chcecie, możecie sprawdzić 78 plus 76 plus 26, czy da 120 stopni. Dzięki.